Przed nagraniem i po nagraniu Plants vs Zombies 1, jeżeli się nie mylę, było dużo pytań, czy nagram dwójkę i tak dalej, ale uważałem zawsze, że była zbyt bardzo rozwinięta dla mnie i po prostu, nie wiem, nie potrafiłem się w to wciągnąć. Dlatego znalazłem inną gierkę, która jest prostsza, ale działa na tej samej zasadzie, tylko to jest Toys vs Nightmares. No nie można nawet próbować sobie wmówić, że to nie jest podróbka tego wszystkiego, ponieważ widać samą nazwą. I zaraz, w momencie klikamy play, po samym gameplayu zobaczycie, że to jest praktycznie kopia Plants vs Zombies. Ale okej, mamy teraz tutaj naszą historię, jest tutaj nasz cwaniak, który poszedł spać, ale coś mu nagle uderzyło w szafie w momencie, kiedy jego mama wyszła z pokoju. Po opowiedzeniu jemu bajki na dobranoc i oczywiście były to jego wszelkie koszmary. Koszmary będą wchodzić z prawej strony, czyli będziemy się przy nimi bronić. A książka generuje... Czyli co, można to klikać i to dodaje nam wtedy punkty i za te punkty będę mógł tworzyć nasze zabawki. Jeżeli zrobię sobie zabawkę na przykład w tym miejscu, click here to pause for another... Nie, nie chcę tego spauzować. To po prostu ustawiam naszą właśnie strzelającą jednostkę. Jedno, co mi się już nie podoba, nie pokazuje się HP. Nie pokazuje się HP przeciwnika, ewentualnie może jak na niego najadę? Nie. Jak na niego najadę, nic się nie pojawiło. Teraz czy mógłbym dostać troszeczkę więcej naszej pięknej energii, bo chciałbym... Dokładnie, dziękuję. Chciałbym zrobić drugiego robota, który mógłby nam zacząć niszczyć inną linię. Czy w ogóle ile dostałem punktów? Aha, bo ja chyba dostaję 25 za zniszczenie. Nie, nie dostaję 25 za zniszczenie, czyli ile dostałem z tej książki w takim razie? To mnie teraz ciekawi w sumie. Hello? Czytaj tą książkę, czytaj sobie książki na dobranoc i potem wychodzimy tą fantastyczną energią, daje nam 100 punktów. Teraz na którą ja chciałbym go wrzucić w sumie? Czy w ogóle będzie potrzebne, żebym wrzucał jeszcze gdziekolwiek naszych przeciwników, ponieważ miał być dwie fale i zgaduję, że... Okej, mamy nową zabawkę, jest to książka, czyli może będziemy mogli spamować książkę, która będzie generowała fantazję. Okej, czyli to był nasz jakby tutorial. Tutaj mamy po prostu pokazanie naszych informacji na temat przeciwników. Mają oczywiście low damage oraz low resistance, czyli nie musimy się zbytnio o nich martwić. I teraz mamy nasze tutaj, powiedzmy, jednostki, które będą się pojawiały w tym miejscu. Będziemy mogli wrzucać sobie nasze sloty, czyli mamy książkę aktualnie oraz robota, ale nic więcej nie możemy wziąć, więc oczywiście puszczamy. Level jest 14, czyli już mniej więcej mam pokazane, ile tych leveli będzie. This bar shows the time remaining, ok, czyli za tyle czasu przychodzi nam kolejny stwór. Potrzebuję energię. Teraz czy ja chcę zrobić książkę? W sumie brzmi to dość dobrze. A, mogę na nie szybko klikać, to wtedy będę miał szybciej energię ładowaną. No i czy jakbym miał taką informację w poprzednim podejściu, to zdecydowanie miałbym też więcej robotów. Ale przez to, że możemy tak to spamować, Możemy sobie teraz wygenerować odpowiednią ilość tej energii, aby zapchać całą mapę naszymi robocikami. Słuchajcie, klikamy na zmianę w jedną i drugą książkę, żeby oczywiście nam to ładowało. Będziemy mieli teraz, jeżeli dobrze mi się wydaje, wystarczająco na dwójkę nowych robotów. No i oczywiście musiał się pojawić potwór z koszmarów na linii, na której oczywiście nie mamy niczego. Czemu to... A, bo tutaj leci, zobaczcie, to taki jakby jest progress bar tych koszmarów, coś w tym stylu, ile będzie ich wychodziło. Okej, teraz tak na górę. Teraz potrzebujemy tylko i wyłącznie teraz potrzebujemy, o, coin jakiś, dziękuję. Potrzebujemy właśnie na ostatniego robota, czyli mamy już robota na każdej linii. Nie musimy się teraz, jeżeli dobrze rozumiem, martwić o to, że możemy przegrać, ponieważ na początku te potwory są dość proste i no, nie ma żadnej opcji, żeby nam ktoś tutaj zaszkodził, więc może spróbujmy zrobić sobie jeszcze tak na siłę książki wszędzie, tak żeby to ładniej wyglądało. Cyk, mamy wszędzie książki, mamy 4 książki, mamy 4 robotów oraz mamy nową zabawkę, jaką jest Slimy Frog. Co będzie robił Slimy Frog? Ma średnią obronę, czyli tak samo jak nasz robot. Szybko się ładuje, ale ma mały damage, czyli powiedzmy tu będzie większy damage, tu będzie większy, znaczy tu będzie mniejszy damage, ale będzie miał na to slow. Czyli zgaduję, że powinienem robić sobie na przykład dwójkę na tej samej linii, tylko na przykład tego zielonego zrobić sobie z przodu, coś w tym stylu. Także po prostu wiecie, był robot z damage'em oraz Slimy Frog ze slowem. Lecimy do levelu trzeciego. Ok, klikamy. Musimy sobie wytworzyć oczywiście naszą fantazję. Zmieniła się nawet muzyka. Okej, muzyczka zmieniona. W ogóle ile to daje? One dają 50 czy ile? Bo nawet się nie skupiłem przecież. Przyspieszmy tą na górze. Teraz tą tu. Ona daje nam tak, 50. Dawaj, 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 dawaj. Spamujemy, spamujemy, spamujemy. Teraz tu robimy nową książkę. Nie mamy teraz już linii. Mamy linii dobrą 6. Więc to będzie tego o wiele więcej. Teraz tą na dole poklikajmy. Daj, tutaj tą fantazję, już mnie palec boli. I teraz czekamy na spawn potworów, aby mniej więcej wiedzieć właśnie, na którą linię ustawić nasze zabawki. Więc ciekaw, kiedy będzie nowy przeciwnik, czy w ogóle w sumie już może była informacja o nowym przeciwniku, ja tego po prostu nie zauważyłem. Na razie po prostu spełnijmy sobie fantazję, żeby mieć pewność, że w razie czego będę mógł spawnić przeciwników. No się muzyka zmieniła. Czy to ma jakieś znaczenie? Nie wiem. Wiem, że mnie wiem, no jest, już mnie palec. Okej, robimy sobie tutaj tego Slimy. Ponieważ tam jest gościu z tarczą, czyli trzeba go... Znaczy, tak to był Slimy Frog? Więc trzeba mu po prostu pomóc. Dodałbym sobie chętnie gdzieś nową książkę, jednakże czuję, że na razie nie mogę sobie na to pozwolić. I wiem już jedno, boli mnie palec od klikania w te książki. Więc spróbujmy przybastować. Spróbujmy przybastować, to jest tak, tutaj jest gościu bez tarczy, więc jeszcze sobie nie dodajemy Slimiego.
Tam jest start, więc damy Slimiego na start. Tu zrobimy sobie robota na razie tutaj w to miejsce. I teraz szybko wyspełnimy po prostu tą fantazję, aby postawić robota na samą górę. Teraz jedyne, na czym będę się skupiał, to na spełnieniu książek. Incoming Wave, będzie jakiś, czyżby to miała być jakaś super fala, coś w tym stylu? Że dwa razy więcej przeciwników? Chyba tak, chyba to. Jak ta gra się zacina? Czy ja mogę wziąć sobie jakąś jeszcze gorszą jakość tego? Okej, jest gorsza jakość i już troszeczkę lepiej gra działa. Owszem, wygląda paskudniej, ale chyba lepsze to, niżeli mielibyśmy opatrzyć, jak gra się po prostu zacina. Więc teraz tak, Slimy. Holy shit, jest to tragiczne, tak? Ale udało się obronić. Mamy teraz bloksy. Zgaduję, że to jest jakiś przeciwnik typu, znaczy zabawka typu przyblokuj przeciwników. Na przykład ona będzie więcej mogła przybronić. Mogę sobie wejść tutaj. Okej, czyli będziemy mieli do obrony raz, dwa, znaczy do odkrycia 3, 6, 9, 12 przeciwników. Alright, mamy teraz nowego właśnie przeciwnika, to jest Runs and Jumps the First Toy. A, to też jest nawiązanie troszeczkę do Plants vs. Zombie, tam pamiętam, że ustawiałem coś na początku, żeby właśnie przeskoczył, wtedy potem ten drugi mógł go nachrzaniać, czyli ta tarcza możliwe, że będzie ścianą, ale bardziej też po to, żeby na przykład właśnie te wszelkie kikuty przeskoczyły. Czy ja mogę coś kupić za to 240? Bo ja tego nie rozumiem, szczerze mówiąc. Może jakbym wziął na przykład na tego slota, to ja mógł mieć mniejszy cooldown na budowanie tego wszystkiego? Czy ja mogę ustawić sobie jakąś jeszcze lepszą jakość, żeby to wszystko działało lepiej? Nie, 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 nie włączaj mi, to tutaj było. Przechowanie cache. No nie, nie mogę tego przyspieszyć, więc gra musi tak działać. Alright? Więc teraz tak. Red Riding Wolf. Dawaj. Dawaj szybko fantazję. A, bo to jest już widzę, o co to chodzi. To jest ten moment do spawnu przeciwników. Od tego momentu do tego jest fala przeciwników. Teraz ma to sens, teraz dopiero to załapałem. Wiem, standardowo cwaniak potrafi zaskoczyć ludzi i musi takie podstawowe rzeczy ogarniać tyle czasu. Dawaj, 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 dawaj. Nie mogę teraz wystawić mniej więcej tak na ślepo naszych robotów, coś w tym stylu, bo muszę wiedzieć, gdzie będzie ten na przykład biegnący typ. Tu. Use the toy box. What? A, do sprzedaży, dobra. Mówię, toy box? Co by to miało być, że to postawię może i te ściany nie będą miały takiego znaczenia? Okej, jest biegnący, czyli tutaj dajemy sobie pierwszą ścianę. Powoduję, że inaczej by przeżył. Znaczy przeżył, inaczej by nam przeskoczył po prostu naszego potwora, naszego robota. Dawaj, dawaj, dawaj. Mam nadzieję, że nie zniszczyłem sobie teraz tego Slimy. Okej. Cyk. Następnym razem ustawię gdzieś dalej tą ścianę. Zdecydowanie gdzieś dalej musimy to ustawiać.
Come on, przeciwnicy! Jestem na was gotowy, mniej więcej, pod względem tego, ile mamy hajsu. To? Okej. Ściana. Spowalniający. Come on, come on, come on, come on, come on. Robot? Zatrzymujesz go tam? Zatrzymujesz robot tutaj? Okej, udało się go pokonać. Incoming wave, będzie duża, duża fala, więc szybko teraz pieniądze zdobywamy. Szybko zdobywamy pieniądze. Tu. Więcej, więcej, więcej hajsu, więcej hajsu, więcej hajsu, więcej hajsu potrzebujemy. I tu. Zobaczymy, czy to się uda w ogóle zniszczyć bez... Okej, zróbmy tutaj w takim razie ścianę, żeby chociaż tych z tyłu zatrzymać. No ale przekładaj te kartki, przekładaj kartki, przekładaj kartki. Może będzie wystarczająco, może będzie wystarczająco, żeby cię zniszczyć. A, nie będę ryzykował, dodam po prostu robota jeszcze. Na wypadek. Teraz ten w sumie te dwa robota będą niszczyć tą dwójkę przy bloczkach z klocków Lego. O, nawet fajnie to wygląda, że każdy jakby blok się niszczy po kolei. Baby boom. Rozumiem, że to jest co na zasadzie rzucam znaczy dziecko w pieluszce i on nagle wybucha, prawda? Sprawdźmy. Use your gold to buy new toys and unlock slots. O! No i to mi się podoba. A to jak działa? Special. Explode, destroying all monsters nearby. Czy to jest po prostu granat? Co to mamy? Illustrated Book. Jeszcze więcej fantazji robi, ale po prostu wymaga od nas więcej hajsu, a Kamikaze Bear jest ścianą, która się niszczy, a raczej wybucha w momencie, kiedy ją przeciwnicy zniszczą. Tylko jest droższa. Na razie go nie biorę, ale że tą książkę chętnie bym kupił. Click toys to select them. A, okej, czyli w ten sposób. To nie możemy mieć dwóch książek? Bo ja nie chciałbym tego Baby Booma po prostu, więc takie ustawienie mi, szczerze mówiąc, bardziej pasuje. A czemu nie mogę slota kupić? Bo że mogę kupić slota. I don't know. Także niech tak będzie. Mamy level piąty. Level piąty, dawaj, go. Uuu. To są jakby dwa etapy do przejścia, czyli może być jakby przerwa pomiędzy jednym a drugim? Nie wiem. Dawaj, dawaj, dawaj. Potrzebuję od ciebie dwóch stówek, żeby zrobić tą drugą książkę. Zgaduję, że ona będzie też właśnie nam generowała kolejną setkę. Bo to, tak jest, są dwie Illustrated Book, są te dwie te same książki. Więc będzie jedna i druga dawała nam po setce, co jest chyba bardziej opłacalne, bo znaczy już mamy zwrot pieniędzy po części. Pyk. Czekamy teraz na przeciwników. Come on, come on, come on. Okej, jest pierwszy. Niech to będzie Slimy. Niech on nam go slowuje, bo wydaje mi się, że to będzie dobrą opcją, żeby wziąć na początku slowującego typa. Po prostu mogę sobie zdobywać tutaj więcej hajsu. Dawaj, dawaj, dawaj. Więcej pieniędzy.
Dobra, jednego zabiłeś, to mi się podoba. Teraz na dole się pojawił ktoś. O, z tarczą. Jestem ciekaw, czy on sobie poradzi z tarczą, ale nie będę się na razie na tym, na zapas martwił. Ile w ogóle mam hajsu? 650. Chyba dodam sobie trzecią książkę. Trzy książki na raz klikać, no pewnie! Ja jednej nie potrafię na rok przeczytać, a teraz mam trzy na raz sobie czytać. Dobrze, to są chociaż z obrazkami, a nie jakieś sam tekst, tak daj, bo byłby przypał. Okej, róbmy tak, teraz róbmy tutaj ścianę, żeby on sobie ją przeskoczył. Potrzebujemy tutaj robota, znaczy plujkę w to miejsce, robimy mu też normalnego typa, ponieważ no troszeczkę już tamten przeszedł, więc wolimy nie ryzykować przegraną. Teraz tak, tu robot w to miejsce, ponieważ tu jeszcze nic nie ma i w to miejsce zielonego plujka, ponieważ też tutaj nic nie ma. Okej, ten się cieszy, ponieważ wygrał pierwszą falę, teraz tak robimy tutaj zielonego plujka kolejnego. Ogólnie mam dziwne przeczucie, że te ściany nie są aż tak bardzo potrzebne, w sensie dodam je w momencie, jak widzę, że idzie gdzieś wilk. Jednakże mam, mówię, dziwne przeczucie, że nawet jakby ich nie było, to tak jakby ich zabili, ale mi grę laguje, dzięki, dzięki. Potem będzie znowu standardowo, ale cwaniak, na moim komputerze tak nie laguje. Mam gówno komputer, więc nawet takie gry lagują, okej? Potem nagrywam, gdybym nie nagrywał, pewnie by mi nie lagowało. Już się do tego przyzwyczaiłem, że tak niektóre gry muszą działać, no trudno. Okej, teraz możemy sobie pododać w sumie ścianę, bo nie mamy już na co wydać pieniędzy. Owszem, mogę dać większy damage. Ale na razie nie ma potrzeby, więc wydam tą każdą setkę na właśnie dodatkowy blok, który będzie nam pomagał tutaj zablokować przed, na przykład wilkami. Bo to jest jakby finałowa fala już. Więc więcej nie możemy się spodziewać. Mamy tutaj ścianę. Ewentualnie mogę nawet dodać po prostu dodatkowe roboty i cieszyć się większą siłą ognia, bo zobaczcie, wszędzie nas strzelamy. Nie ma linii, która nie strzela. Wszędzie musimy się bronić. I udaje nam się to. Udaje się to w momencie, kiedy już tak czy jak wilk zginął. Ale kto by się tym przejmował? Alien. Kosmita. Piękny Boba z hajsem. Co będzie robił? Strzela in adjacent rows. Nie będzie tak, że będzie strzelał do góry, dół? Ewentualnie adjacent są chyba poboczne, coś w tym stylu. Adjacent. Ja nie potrafię tego przeczytać, więc będę mówił adjacent. A sąsiadujący przyległy. Czyli, że co, będzie strzelał tylko na jedną kratkę na przykład? W boki? A tak ma być. Normalna książka. Nie, ona się w ogóle chyba nie przyda, szczerze mówiąc. Patrząc po tym, że co ja zrobiłem na początku, to się już nie przyda, więc to. To. Niech będzie ten alien. Nie wiem, muszę coś sobie wziąć.
Więc muszę coś sobie wziąć. Jakbym kupił slot, to jeszcze tym bardziej musiałbym się tym przejmować. Więc weźmy tą książkę, niech ona tam będzie na dole. Jednakże na tym zakończyłem pierwszy odcinek. Mamy tych level 14, to była nasza na razie pierwsza piątka. Więc zgaduję, że ta na przykład ostatnia czwórka będzie na tyle trudna, że będzie jakby wyrównywał ten czas w filmiku, coś w tym stylu. Więc jutro będziemy testować nową jednostkę, jakim jest Alien. Ja spróbuję może testować gierkę, przeglądarkę, coś w tym stylu. Może to jakoś pomoże, żeby gra troszeczkę się mniej lagowała. Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie łapki w górę, komentarze, subskrypcje i widzimy się w kolejnym odcinku. Siemanko, peace, yo!
Baby, I'm a bad boy. I might hurt you. I need a therapist and a perk too. I need cash flow. You fuck with fat hoes. I ain't got no drugs, I'm turning to an asshole.